Cześć! Dzisiaj dość nieoczekiwanie ogłoszono, że głównym wydarzeniem nadchodzącej gali GENESIS, to jest federacji organizującej walki na gołe pięści, będzie walka Marcina Różalskiego z Joshem Barnettem. O nowym projekcie Macieja Kawulskiego, czyli również współwłaściciela federacji KSW, wiedzieliśmy już od jakiegoś czasu. Natomiast poza tym, że będzie na niej walczył Marcin Różalski, nie wiedzieliśmy w zasadzie nic. Wprawdzie Kawulski zapowiadał, że będą walczyć w tejże organizacji zawodnicy znani na całym świecie. Natomiast oczywiście traktowaliśmy to z pewnym przymrużeniem oka, dopóki nie otrzymaliśmy faktycznie już oficjalnej informacji. No i cóż, muszę przyznać, że Maciej Kawulski nie kłamał. Faktycznie zaangażował gwiazdę największego formatu, jeżeli chodzi o sporty walki. W końcu Josh Barnett to utytułowany zawodnik takich organizacji jak UFC, jak Strikeforce, no i oczywiście legendarnego Pride. Mówimy tu więc o niebagatelnym nazwisku w świecie sztuk walki. I oczywiście można zwrócić uwagę na to, że Josh Barnett nie walczył już od 4 lat, natomiast swoją ostatnią walkę z Andrzejem Arłowskim wygrał przez poddanie, czyli nie jest to zawodnik, którego kariera kończyła się w taki sposób całkowicie schyłkowy. Jest to facet, który wygrywał w zasadzie do samego końca i do samego końca dawał przyzwoite walki, walczył na wysokim poziomie. I wydaje mi się, że nawet mimo tego, że jest zaproszony do udziału w walkach na gołe pięści po 4 latach jego nieaktywności, tak nie do końca możemy tutaj mówić o zawodniku ściągniętym w cudzysłowie z kanapy, bez formy, bo pamiętajmy, że Josh Barnett jest zawodnikiem, który walczył często, nie miał dłuższych przerw między startami, więc całe tak naprawdę swoje dorosłe życie był w cyklu treningowym i nie sądzę, żeby ta forma fizyczna nawet w ciągu tych 4 lat aż tak całkowicie mogła mu spaść. Więc spodziewam się, że jeżeli tylko Josh Barnett podejdzie poważnie do tej walki, poświęci troszeczkę czasu na przygotowania i odbudowanie chociaż części swojej formy, to uważam, że możemy zobaczyć Josha Barnetta w całkiem niezłej formie fizycznej, w niezłej kondycji i przynajmniej na przyzwoitym poziomie przygotowanego do swojego pojedynku. Zwracam jeszcze uwagę na jedną rzecz. Niektórzy troszeczkę krytykowali to zestawienie, wskazując, że Josh Barnett jest zawodnikiem już starszym, w podeszłym wieku. No absolutnie myślę, że nie możemy iść w tym kierunku. Josh Barnett jest starszy od Marcina Różalskiego, ale tylko jeden rok, więc jest to różnica praktycznie niezauważalna. I absolutnie nie sądzę, by tutaj wiek Barnetta w jakiś sposób odbił się na widowisku czy wyrównaniu szans z Marcinem Różalskim. Mogło troszeczkę zaburzyć percepcję zdjęcie Josha Barnetta promującą galę GENESIS. Mamy tam Barnetta takiego siwego, w siwej brodzie, natomiast jest to tylko zdjęcie, jakaś tam jego charakteryzacja.
Faktycznie Josh Barnett jest zawodnikiem w bardzo podobnym wieku do Różalskiego i nie sądzę, by jakikolwiek ta różnica wieku między nimi miała odbić się na widowisku, czy też przechylić szansę na zwycięstwo na korzyść Marcina Różalskiego. Natomiast jedyną rzeczą, która nie do końca mi się podoba w tym zestawieniu, jest to, że Josh Barnett nie jest de facto zawodnikiem stójkowym. No jest to przede wszystkim zawodnik MMA, jest to grappler, który owszem dobrze boksuje, natomiast Marcin Różalski no już jest typowo kickbokserem, prawda? Ma też doświadczenie w boksie, więc zdecydowanie ta formuła walki na gołe pięści, która odbędzie się tylko i wyłącznie na pięści, no zdecydowanie bardziej sprzyja jednak Marcinowi Różalskiemu, więc mam wrażenie, że troszeczkę szkoda, że Marcin Różalski nie zmierzy się jednak z innym przedstawicielem kickboxingu czy boksu. Pamiętam, że kiedyś dwukrotnie miało dojść do walki Marcina Różalskiego z Jérôme Le Bannerem. Wtedy te walki nie dochodziły dwukrotnie przez kontuzję Le Bannera, natomiast no, dla mnie wymarzonym starciem byłoby teraz spotkanie się z Le Bannerem właśnie w formule na gołe pięści. Myślę, że ta walka z racji dyscyplin, jakie reprezentują obydwaj ci zawodnicy, byłaby troszeczkę bardziej widowiskowa i troszeczkę bardziej wyrównana. W ten sposób myślę, że Josh Barnett troszeczkę jest rzucony na pożarcie Różalskiemu. No mimo wszystko Różalski cały czas był w cyklu treningowym, też miał oczywiście pewną przerwę w walkach, natomiast cały czas do jakichś walk się przygotowywał. Josh Barnett 4 lata jednak ma absencji. Marcin Różalski jest zawodnikiem typowo stójkowym, natomiast Josh Barnett to zawodnik MMA, no i przede wszystkim grappler. To wszystko sprawia, że jednak Różalski będzie tutaj faworytem i mam wrażenie, że Barnetta rolą będzie w jakiś sposób wypromowanie gali, ale jednak stworzenie Różalskiego gwiazdy Genesis. Myślę, że wynik ich starcia jest dosyć przewidywalny i nie sądzę, żeby Barnett był w stanie przeciwstawić się Różalskiemu. Chociaż oczywiście zwracam uwagę, że jednak Josh Barnett był zawodnikiem światowej sławy. Natomiast mimo wszystko Marcin Różalski jest typowym stójkowiczem i nie sądzę, żeby nawet ta różnica klas sportowych aż tak w tym momencie robiła różnicę na korzyść Barnetta. Uważam, że to Różalski wygra ten pojedynek. Podsumowując, niemniej uważam, że bardzo fajnym ruchem jest zaproszenie takiego zawodnika jak Barnett do organizacji Genesis. Myślę, że to w dużym stopniu uświetni poziom tejże organizacji, będzie miało bardzo pozytywny wydźwięk komercyjny, medialny. Wprawdzie nie spodziewam się fajerwerków po tym pojedynku, myślę, że wygra go Różalski. Natomiast bez wątpienia bardzo fajnie będzie zobaczyć zawodnika jednak światowej sławy na polskiej gali, w polskiej organizacji, więc bardzo duży plus dla Macieja Kawulskiego. To tyle na dzisiaj. Będziemy oczywiście śledzić organizację Genesis, już niedługo pierwsza gala pod koniec października. Wtedy też na pewno powiem kilka słów na temat jej przebiegu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia wkrótce.